Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj pieczemy bardzo proste i bardzo szybkie ciasteczka, wyjątkowo kruche, maślane, z ziarnem słonecznika, niezbyt słodkie, naprawdę przepyszne, idealny dodatek do kawy, herbaty czy mleka. No i mam nadzieję, że zechcecie je zrobić. Jeśli tak, to przepis i składniki podam jak zawsze na www.skutecznie.tv. Są bardzo proste, więc gorąco zachęcam do ich przygotowania. Zaczynamy! No to zaczynamy. A zaczynam od masła. Musi być takie miękkie, maziste, w temperaturze pokojowej. Jeśli macie prosto z lodówki, to można je na bardzo krótko wstawić do mikrofali, żeby zmiękło, lub po prostu wyjąć odpowiednio wcześniej i będzie dobre. Miękkość tego masła jest bardzo ważna, bo później łatwiej będzie zrobić ciasto. Do masła dodaję cukier puder, jedną, dwie łyżki. Jeśli lubicie bardziej słodkie ciastka, można dodać 3 lub nawet 4 łyżki. Ja dodaję dwie oraz jedną łyżkę cukru waniliowego. Można pominąć lub dodać na przykład odrobinkę esencji waniliowej czy aromatu waniliowego. Dodaję także szczyptę soli, ona podkręci smak tych ciastek i miękkie masło dokładnie rozcieram z cukrem. I teraz dodaję tutaj ostatnie składniki, czyli mąkę oraz ziarno słonecznika. Szklanka o pojemności 200 ml. Biorę mąkę pszenną typ 500 i biorę taką solidną szklankę tej mąki, powiedzmy 1 i 1/3 szklanki. I łuskane ziarno słonecznika, dwie garście. I mieszam, łącząc wszystkie składniki na ciasto. Niepełna minuta i ciasto wygląda tak. Widać, że bardzo dobrze da się lepić w dowolne kształty. O taką konsystencję ciasta właśnie chodzi. Pachnie bardzo przyjemnie, no i jest gotowe do formowania ciasteczek. Wykładam zatem blachę papierem do pieczenia lub matą silikonową do pieczenia i rozgrzewam już piekarnik do 180 stopni Celsjusza. Ciastka takiej wielkości, jakiej lubicie, ja nabieram łyżeczką do herbaty niewielką porcję ciasta. Formuję w kulkę, delikatnie spłaszczam i układam na blasze. I gotowe. Z tej ilości ciasta wychodzi około 20 ciasteczek, oczywiście zależy jakiej wielkości. U mnie wyszło bodajże 19 ciastek takiej wielkości. Z wierzchu można byłoby także poutykać ziarna słonecznika. Ja zostawiam je tak jak teraz widzicie, bo nam takie bardziej rustykalne odpowiadają. I blachę wstawiam teraz do rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza piekarnika i piekę na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół przez jakieś 15 minut. Czas pieczenia zależy jednak od wielkości ciastek, więc mniejsze pieczemy oczywiście krócej, jakieś 15 minut, może niepełne 15 minut, jeśli są naprawdę malutkie, a większe rzecz jasna dłużej, nawet do 20 minut. Moim wystarczy trochę więcej niż 15 minut. Trzeba po prostu obserwować, kiedy są ładnie zrumienione, są gotowe i można je wyjmować z piekarnika. Tak wyglądają po upieczeniu. Wyjmuję je teraz z piekarnika i zostawiam do ostygnięcia. Teraz ich nie ruszam, dopiero po ostygnięciu zdejmuję z blachy i można podawać. No i po ostygnięciu dają się bardzo ładnie zdejmować z blachy. Są kruche, dobrze upieczone, takie ciasteczkowe, twarde. Tak wyglądają po przełamaniu. Bardzo kruchutkie, przepyszne i maślane.
Rewelacja. Koniecznie spróbujcie. Jeśli chodzi o sposób przechowywania, to klasycznie jak ciastka, najlepiej w jakimś szczelnym pojemniku z pokrywką, w puszce bądź w słoiku, bądź w innym dowolnym pojemniku ze szczelną pokrywką. I w ten sposób przechowywane spokojnie mogą stać do tygodnia. Dłużej nie próbowałam, bo u nas znikają dość szybko, przy takiej ilości nie jest to dziwne, a są świetnym dodatkiem do kawy czy na przykład przekąską w środku dnia. Wyjątkowo kruche, bardzo maślane, niezbyt słodkie i z przepysznym słonecznikiem w środku. Bardzo fajne ciasteczka. Mam nadzieję, że Wam się spodobają i zachęcam do wykorzystania przepisu. Smacznego!